W domu jako dzieci, no, pamiętamy dziadka jako zawsze bardzo, może nie tyle surowego, no bo zawsze do wnuków to dziadkowie mają słabość, ale bardzo wymagającego. Dzieci musiały być grzeczne oczywiście i pamiętam, że za dobre zachowanie się, powiedzmy, jako nagrodę, to ja mogłem bawić się w dziadka gabinecie. Więc bawiłem się wtedy kolejami, jakimiś tramwajami, autami, jeździłem po podłodze. Wielka radość była. Dziadek się bardzo interesował nami. Miał zresztą 6 wnucząt. Nieraz z okazji wakacji, świąt zjeżdżała się cała szóstka do Lwowa. No i ja pamiętam, że dziadek miał starą maszynę do pisania, na której pisał. No i jak zacząłem chodzić do szkoły, tylko dostałem w prezencie właśnie tą maszynę do pisania. To jeszcze bardzo starego systemu Underwood, taki skrytym pismem, gdzie nie widać, co się pisze, bo od spodu czcionki uderzały o wałek. No i ja wydawałem własną gazetę, która się nazywała Moja Literka się nazywała. I pamiętam do dzisiaj, że numer kosztował 5 groszy. I zawsze jak tylko numer był wydany, to zawsze go zanosiłem do dziadka, prawda, i dostawałem 5 groszy. Więc dziadek powiem zawsze dopytywał mi się, kiedy będzie następny numer. Oczywiście, jak dziadek pracował, to dzieci nie miały wstępu do gabinetu. To był czas, kiedy musieliśmy chodzić cichutko i starali się nie pokazywać wtedy. I to pamiętam znakomicie.
Dopiero właściwie czytając dziennik dziadka, a mogliśmy go czytać dopiero po 50 lat po śmierci, dopiero można było się przekonać, jaki był naprawdę. No starał się być zawsze sprawiedliwy, zawsze oddać każdemu to, co mu się należało. No, dla nas był bardzo dobry, ale ten respekt czuliśmy na co dzień i trochę się dziadka baliśmy. Trochę się baliśmy. Ale pamiętam już taki obrazek, niedzielny obiad i mama podała na deser chyba kompot z czereśni i dziadkowi się wydarzyła nadzwyczajna rzecz, mianowicie nalewając sobie Tego kompotu wylał trochę na obrus. Ta czerwona plama na białym obrusie no sprawiła, muszę powiedzieć, i mnie, mojemu bratu olbrzymią radość. Ten wielki dziadek, którego się tak boimy, jednak dopuścił się jakiegoś karygodnego czynu. To też pamiętam taki obrazek właśnie z dzieciństwa. Także ciekawa rzecz jednak. Dziadek był bardzo surowy, w domu bardzo surowy. Moja ciotka Ajdukiewiczowa zawsze mówiła, że to był tyran. A jednak z tego, co z dzieciństwa pamiętam, to miłość mojej matki do ojca była nadzwyczajna. Nadzwyczajna. Ja to jakoś widziałem, czułem jako młody chłopiec zupełnie.